Witam serdecznie, nazywam się Aleksandra Szeska-Plewako i od 15 lat zajmuję się charakteryzacją. Teraz współpracuję z wystylizuj.pl i chciałam Państwu zaprezentować makijaż ślubny, próbny na kosmetykach mineralnych Protocol. Mamy oczyszczoną twarz przygotowaną do makijażu. Ja wykonam na połowie twarzy jeden makijaż, na drugiej połowie drugi makijaż próbny i dojdziemy z przyszłą panną młodą do konsensusu, jaki makijaż ma być ostateczny, ten ślubny. Zaczynam od brwi. Przy makijażu kosmetykami mineralnymi zawsze zaczynamy od makijażu poszczególnych części twarzy, a dopiero później nakładamy podkład. Przyznam się szczerze, że przed nagrywaniem porozmawiałam z naszą przyszłą panną młodą i dowiedziałam się, jakie są dodatki i w jakiej tonacji jest suknia ślubna, co jest bardzo istotne przy makijażu ślubnym. Tutaj będziemy mieć ecru suknię i srebrne dodatki, także możemy sobie pozwolić tak naprawdę na pełną dowolność, jeśli chodzi o kolorystykę makijażu. Najnowszym trendem jest makijaż podkreślany dołem oraz elementy makijażu lat 80., które są charakterystyczne wyciągnięciem na zewnątrz samego oka. Mamy piękne niebieskie oczy, które na pewno podkreślimy. Zależy mi na tym, żeby tutaj jeszcze jej zagłębić to oko i tą metodą zmagnetyzować spojrzenie. I to zrobimy ciemniejszym kolorem czekoladą. Kosmetyki mineralne mają to do siebie, że w momencie, kiedy położy się trzy warstwy kolorów obok siebie, można później grubym pędzlem je wymieszać i to daje efekt wejścia koloru w kolor. Dzięki temu się bardzo ładnie rozkłada światło. Teraz nakładam jasny cień pod brew i w wewnętrzny kącik oka. Wszystkie te cienie są rozpuszczalne w wodzie, w związku z tym patrząc na tą paletę, którą tutaj mamy, mamy świadomość, że mamy taką ilość eyelinerów, ile jest tutaj kolorów. Ja zamierzam użyć espresso, to jest prawie czarny kolor i zrobić cienką kreseczkę u nasady rzęs. Jedno oko mamy gotowe, teraz przystąpię do drugiego, potem będzie puder, róż i finish.
Tusz do rzęs zawsze wodoodporny, jeśli chodzi o ślubny makijaż. Teraz przystąpię do robienia całego podkładu i modelowania twarzy. Przedtem zawsze trzeba oczyścić wszystkie pyłki, które, nie daj Boże, zebrały się pod okiem, czyli tutaj. Kosmetyki mineralne Protocol bardzo dobrze jest po ogólnym pomalowaniu twarzy w punktach niedostępnych dla grubego pędzla uzupełnić cienkim, płaskim pędzlem. Pod oczy używamy korektora, też cienkim, płaskim pędzlem. To jest jedna z ostatnich rzeczy, którą będziemy robić. To jest klasyka, to jest biurowy moim zdaniem. Znaczy on nie, wiesz, uważam, że obydwa są dobre. Albo chcesz być bardziej naturalna i rzeczywiście, że po prostu prawie nieumalowana, a jednak umalowana. Albo no tu jest makijaż, który widać, że jest, no ale też się broni i bardzo wybija twoje oko i z drugiej strony no ślubu nie bierze się codziennie. No. Teraz moja rola się skończyła i wybór należy do przyszłej panny młodej. Czy wybierze naturalny makijaż sesyjny i zachowawczy, czy jednak tego dnia będzie chciała w jakiś sposób zabłysnąć i podkreślić błękit swoich oczu.